Twoje auto już znamy. Powiedz mi, czemu znowu przegrałeś w Wargames?
Ponieważ sędzia ostatni, który podejmował decyzję, był bardzo stronniczy. Nie chcę pokazywać palcami, kto to mógł być i nie będę używał nazwisk, ale no, był stronniczy.
Po prostu sędzia z TuningKingz ma gust.
Spatrzony, bo spatrzony, ale...
Do widzenia.
Cześć, jestem Michał. Za dawnych czasów jeździłem Seatem Ibizą w aerografach. Samochód był ulubieńcem jednego z sędziów Wojny Północ-Południe, który był bardzo stronniczy. Nie pokazywał tego, natomiast wiem, że miewał plakaty mojego samochodu nad łóżkiem w domu. Także pozdrawiam Kubę bardzo serdecznie.